O, yo, siemanko, drodzy widzowie, dzisiaj ja, Oski Games, dzisiaj gra ze mną PUMBa, zaraz się z wami przywita.
Oki, powitaj się.
No, cześć, to ja, Oski Games, bo PUMBa ma własny kanał i ty też się, PUMBa, przywitaj.
No. Heja, heja.
Tak właśnie, no PUMBa...
I dzisiaj pogramy Oskar.
No w Among Usa gramy na mapie Polus. I nie chodź za mną.
No tak, na dwa impostory.
Nie chodź za mną.
Ja nie chodzę, tylko że... Poczekaj. A tak w ogóle może Oskara będzie niedobrze słyszeć.
No, tak samo z PUMBą. Ale nie no, ostatnio nagrałem, to nawet dobrze cię było słychać.
Tak. Ale ja ci tak powiem, że jest, jest drzwi i tam stoją dwa człowieka, ale jeden nie jest, a drugi jest.
Ja, będziecie mieli, będziecie mieli linka do
Kto zgłosił, ten może jest, ten może nie jest. Tak ci od razu powiem. Może jest, a może nie.
granatowy mo
Ktoś mówi prawdę, że ktoś był blisko czegoś. Hej, ha, hi, hej, ha. Dobra.
czerwony albo granat.
Mam nadzieję, że nas będzie dobrze słyszeć.
No, znaczy mnie to na pewno, bo tak na, na naszych kanałach to na pewno, ale jako kolegów to może już być gorzej, ale z ostatniego filmiku z tobą to dobrze ci było nawet słychać.
No.
Będziecie mieli link do kanału PUMBy w opisie.
A wiesz co? Mhm.
A do mojego w PUMBie może nie, bo...
A ja będzie, u mnie też będzie link na Oskar.
Bo PUMBa, no...
Na Oskara kanał też.
I czarnego broni. Ej, bo ja nie zagłosowałem.
Ale...
A kto jest?
No.
Czerwony.
Ej, dobra, czerwony.
Był?
Czerwony, bo stoi obok ciała. Tak jakby to on i czarny jest też chyba. No bo on broni go, a impostory same siebie prawie zawsze bronią. Więc hehe. Dobra, ja idę k swojemu peciku. Lecę do niego.
Dobra, zróbcie to światełko.
A, bo jest y, zamknięte drzwi są.
No tu można odblokować drzwi.
Do elektryka i do wejścia w elektryk. O, dobra, jasno-niebieski idzie tam i niebieski, a pomarańczowy dlaczego się nie idzie?
Ja nie idę, bo ja chcę...
Okej, dobra.
O, mogę nacisnąć.
O, brąz jest w elektry... A, dobra, czarny. Mów, że to czarny, no bo on bronił i on był.
Czarny.
To na pewno on.
Bo broni...
Czarny, tak, czarny.
Bo broni...
I wygramy chyba.
Yy,
X D. Czarny. Dowody. Normalne, że każdy mówi na ciebie, że czarny.
czerwo...
Każdy mówi czarny, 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 czarny. Więc...
Szary...
Hmm, czaj, czarni. Heh. Ja byłem za cyjan.
Idioci.
A wie, wiem, wiem, bo ja patrzyłem.
Dawaj, ja chcę skikować. K...
Dobra. I on był, patrz. On stop, wygrana mamy. Nie!
Nie!
A dlaczego, a dlaczego to oni rozmawiali po telefonie? I bronił go. Na pewno tak też może być. Ja nie żyję. Poczekaj, ja chcę cię znaleźć.
Ja jestem...
A, widziałem cię, jak robiłeś taska tam, gdzie jest ten komputer z dwoma...
Ja... Nie.
Ja nie.
To.
Hehe. No ty nie jesteś na pewno.
Cyjan wentował ok.
Cyjan wentował.
Jak nie.
No tak. To prawda.
Cyjan to...
Kto? Ok, nie. <laughs> Biały cyjan.
Brąz.
Biały cyjan. Jak może być biały cyjan? Jak ok. Jak nie cyjan, to brąz. Może to jak nie cyjan, to ja mogłeś jeszcze napisać. Bo tak by ci więcej chyba. No co?
Nie!
To brąz!
Brąz.
Brąz! Nie podchodź! Eee, co? On się te... Wow.
Muszę to przeżyć. No nie! Ham!
On patrzył to. A ja, ja. Dawaj. A, uciekaj, uciekaj.
A! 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 Lecę robić naradę.
A, B, C, D, E, F, G.
Ja już nie mogę narady.
Dawaj.
Nie. Halo?
No tak, słyszę, słyszę cię.
Dobra. No nie, już po mnie.
Nie, nie po ciebie. Nie po tobie, bo... Wiesz dlaczego?
Oj. Dobra, co, co?
A, pomarańcz to był.
Ja widzę, chodź, ja widziałem, chodź, chodź, leć za mną. Patrz, patrz, gdzie jest mój pecik. W O dwa. Lecimy tam. A!
Nie!
Jo, siemam.
A ja puściłem coś z dupci.
Nasze pety. Nasze... Tu jest twój pecik, a, a u mnie w O dwa tam się. Hello, darkness, my friend. Izy, ale chociaż możemy robić taski.
A właśnie, ja muszę taski robić.
Lecimy w kosmos.
Mhm. O nie, to jest chyba ten task, tak. Ajdź. Mm.
Opa, dead body.
Proszę.
Brzychlu. Kto was zabił? Mnie? Teraz poczekaj, kto mnie zabił? Ja nawet nie pamiętam.
Cyjan. A ten napisał, że cyjan. No tam.
Nie! Ale pomaram.
Przecież nie ma cyjana, gościu.
Ludzie! Dwa! Dwa człowieka.
Ech.
<laughs> Ja.
Uff.
Przegrana. Impostor zabije jednego i już mamy przegraną.
Uciekajcie. Postaram się zrobić tego trudnego to.
Róbcie światło, róbcie zadania. Oskar, pomagamy. Pomagamy, musimy robić zadania.
Wiem, jak chcę, tylko...
Szyb, szybciej latamy. Ja mam znizu zadanie. Dlaczego ja sam latam? Ja nic nie robię, ja latam. Ja latałem przed chwilą.
No nie!
Mm. Mm.
Hmm.
Dobra.
Dobra, pauza, drodzy widzowie.
Robimy pauzę. My dalej.
Właśnie, no jeju, dobra.
Dalej. No nie!
To jednak będzie ta pauza. <laughs> Okej, lecimy dalej.
Yy, lecimy, lecimy.
Jeju, Blanka mi coś pisze.
O, Crewmate.
Crewmate, crewmate.
Crewmate. Dobra. Staramy się chodzić razem.
Okej. To gdzie jesteś?
Yy, hehe. Tak jakby ja idę na kamery. Dobra, siemano.
No, ja też idę.
Ja chcę zobaczyć, co jest na kamerach w ogóle.
A, to tyle.
A tak... <laughs> <laughs>
Dawaj, pi... Ale to chyba impasta mi się wydaje.
No może. Dobra, dawaj piszemy cyjan, ja nie wiem. Może cyjan.
Impasta.
Cyjan. sto procent jeszcze napiszę. Może. Nie wiem, ja nie wiem. Może nie, może.
Jak nie cyjan, to PUMBa.
I dowody, bo za szybko znaleźli ciało.
To PUMBa.
Napisz wielkie dowody, że po prostu no tak, no to chyba ty. Przecież to jest gra. Jeśli się wywalą, to nic się nie stanie.
Wielkie to
Tylko po prostu zginiesz.
wody. A, bo ja nie zagłosowałem.
Dobra. I vote. I vote. Ja nie umiem za bardzo czytać po angielsku. Lila.
No co?
Kto lubi?
Nie!
Co? Ale co ja?
Nie! Ja co za...
Lubię.
Chamy, chamy, ja to powiem wprost, jeju. Na pewno tu nie ma żadnego z naszych widzów.
Jezu. A dlaczego? A, a co ja tak zrobiłem?
Impasta! Impasta mnie goni! A dobra, już mnie nie goni. To chodź. Nie no, impasta mnie goni! Gdzie ty jesteś? Mm.
Szymon, chodź, chodź. Zamkniemy drzwi. Szybko. Nie wyjdzie do nas.
E, a, a tak w ogóle to może, to chyba, nie no, możemy siebie zabijać.
No tak.
Dobra.
No wiedziałem! Wiedziałem! Nie! Mój pecik został.
No sorry, Maksym.
I tak sobie mm, siedzi. Dobra, ja patrzę na chwilę.
Jej! Ja...
Wygrało gówno i biały człowiek. To ty chyba.
Dobra, ja robię pauzę. Pauza, pauza.
Pauza, pauza.
Jeju, Blanka do mnie dzwoni! Na Teamsie.
A ja słyszę to. Dobra, zaczynamy.
Dobra, napiszę. Zaczekajcie, drodzy widzowie, do mnie...
Już nie mam pauzy.
Yy...
Draco. Nie jestem. Dlaczego?
Czekajcie, ja muszę zrobić pauzę, drodzy widzowie.
Znalazłem ciało przy elektryku żółtego. I wygrałem. Jej, z fioletowy.
Okej, słuchajcie, już nie ma pauzy, bo ten, bo musiałem koleżance sesję odpisać. Nie to, że to moja dziewczyna, tylko pytała się, co było na lekcjach, więc zrobię pauzę.
Tak, na kichę. Blanka. Drodzy widzowie, już ja nie mam pauzy.
Okej, drodzy widzowie, jeszcze czekamy na jedną osobę. Maksym, nie wtrącaj się, ja się wyciszam.
No tak. No.
Yy, wyciszyłem się.
Ale poczekaj, czy pomyliły się imiona, imionami PUMBa.
Dobra, wiecie co? Niech już będzie start. Właśnie. Jest, jestem PUMBa, ale ty chyba nie nagrywasz od nowa.
Nie!
Ojeju, ja chcę zacząć, to jest nienormalne.
Nie wiem. To zaczynaj.
Dobra, lecimy z kol... No nie, jeju! Czemu? Czemu jestem niebieski? Znaczy, no miałem niebieski napis. I już myślałem, że dednąłem, bo, bo się, bo mi się zbagowała Among Us, ja myślałem, że ja dednąłem.
Okej.
Oj, dobra.
Okay.
Muszę się przysunąć, żeby...
Chodź do Medbaya, chodź do Medbaya, chodź do Medbaya, chodź do Medbaya, bo cię zabiję, chodź do Medbaya.
Idę, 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 jeju, spokojnie.
Ja nie mogę. A, kawałek. Kawałek do mnie idzie. Kawałek do mnie przyszedł. Kawałek, kawałek chleba.
<laughs>
Siemano. Kawałek chleba. Bo, bo chleb jest brązowy.
Czemu ty tak na boku stoisz? What is it?
Nie, ja nie stoję na boku. A, bo czasami się baguje tak. Ja w ogóle tak stoję.
A, okej. Dawaj chodzimy razem.
Czasami tak robię. Znowu.
Ja muszę iść do elektryka.
Okej.
Tam ob- znaczy mam obok elektryka albo w elektryku.
Okej. Ale w elektryce nie może być przecież tasków. Na polusie.
No to mam obok chyba. A tutaj mam, tutaj mam kable.
No to blisko, blisko kamer. Ja też! Kabelki. No nie.
Ajdź.
Sabotaż. Biegniemy. Biegniemy, biegniemy.
Ja nie mogę.
No nie, niebieski zamknął. Niebieski nas zamknął. Kami, to Kami, zobacz.
No to otwórz, jeju.
Otwieram, otworzyłem. A, widziałeś to? To mnie zabił.
Tak, widziałem ja.
Dobra.
Dobra, pauza. Dobra, ja już odpauzowałem i zaczynamy rundę.
Czekaj, czekaj.
Niech nikt nie wychodzi, jeju.
Dobra, dobrze.
To nie jest trudne, to nie jest trudne być crewmate'em.
Dobrze, dobrze, już zaczynamy rundkę. I mam niebieski napis, jak zawsze.
Zaczynamy rundkę.
Nie raz nie byłem impostorem dzisiaj.
Ja też. Ja też, jak prawie zawsze, ja tylko...
Nie raz. Byłeś?
Ja raz byłem, no.
No, jeden raz. A dalej coś mi się w ogóle nieszczęści. Może będę na telefonie nagrywał. X D.
Ojeju, jakie mam to...
Bo teraz się nagrywam. Wy robicie komputer?
No ja robiłem, a teraz lecę robić sabotaża. Sabo... Sabotega.
Dead Pink! Self-report! Self-report!
Co to?
Kiedy zginął Red! Red! Od razu Red! Self-report!
Okej, red.
Kiedy zginął, to od razu Red!
Ja spamię red. Red.
Okej, to Red. sto procent. Bo kiedy ja patrzyłem, że można patrzeć, kiedy która osoba zginęła, self-report zrobił.
Red.
Różowy zginął i od razu on zgłosił.
Red.
I patrz. I teraz jednego impostora już powaliliśmy?
No jeju.
Czy nie?
Ty jest!
Co?
Nie! Ty... No nie, i teraz będzie na mnie!
No nie. Idź na lewo, bo...
Ja idę na prawo.
A, okej, to ja idę na lewo.
Ty idź na lewy. No przykładam, przykładam i się chyba nie doczekam. PUMBA?
No, ale niebieski nic nie robi i stoi. To ciemno-niebieski.
Ej, czemu ja mam taki tak ciemny ekran?
Ja nie.
To ciemno, niebieski. Idę. Dobra, ja...
No nie, mówiłem, że to on. Dobra.
No.
Robimy pauzę, drodzy widzowie.
No właśnie, właśnie.
Czy nie? Nawet nie. Nawet nie.
Albo do... No nawet po co ta pauza.
Co?
Lecimy dalej.
A nie, Sach był, Sach był.
To jeju! No.
No nie.
Among Us mnie nienawidzi.
No co? Dlaczego? Na telefonie mi się szczęści, a ja nie lubię być, bo przecież ja już nagrywałem i mówiłem, że nie lubię być impostorem. Ale kiedy dużo razy nie jestem, to, to ja nawet chcę teraz być impostorem, bo ja tak dużo razy nie byłem. To nie fajne.
Dobra, ja lecę o, do Space Room.
Nawet że... Ej, Oskar X D, zajdź mnie... Nie. Dobra, ja idę robić Blacku.
Ej, no co jest? Co?
Co? Kto znalazł? Kto znalazł? Nie ty, tylko o. Jasno-niebieski. Yy, ja Groot wyszedł i cii, Black.
Jak nie
Black. Okej.
cyjan?
Okay.
Mamo, ma, mamo, cii.
Spokojnie, spokojnie.
Drodzy widzowie, muszę zrobić pauzę, zaczekajcie. No zaczekajcie, o.
Macie. Dlaczego nie mamy dowodu?
Jeju.
Może mamy.
Y, dobra, więc tak.
Tam?
Był, był.
Czasami impostor. No, no.
Okej. Światełko sobie.
To będzie ostatnia rundka.
Jak to ostatnie?
Więc no, ja będę już kończył, kiedy skończy się ta rundka.
No dobra.
Dzisiaj jeszcze nagram chyba jakiś filmik.
Ja, ja nie wiem, ja chyba nie, ale to zobaczymy. Jeju, no już, biu, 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 biu.
Dobra, zrobiliśmy światło z jasno-niebieskim.
Mm, a ja idę do Space Room chyba, tak się to mówi, nie wiem.
O, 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 na kamerach ktoś stoi. Hello, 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 hello.
Dobra, ja lecę do Space Room. O, tutaj mam taska. A, to tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
O, dobra. Aros, Aros, Aroki. Czy jak on się nazywa?
Oj, nana, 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 nana.
A, cały czas jakiś sabotaż jest.
Nie, zamykajcie się, zamykajcie drzwi. Dobra, może nana nie jest, ale ja się jej boję.
Na prawo, ja na prawo, ja na prawo.
Ja uciekam. Dobra, to ja, ale ja nie wiem, czy ja pójdę na... O, ja, to nie ja.
O, dobra, zrobiliśmy.
O, elo.
Hello.
Co? Na oczach!
O.
Różowy!
<laughs> Różowy, różowy.
Różowy.
E, rózkwy. Rózkwy? Róz. Ja kamery, a potem lewy reaktor. Wow. No to różowy.
Muszę Blance powiedzieć.
Dawaj na różowego, Oskar.
Yy, no jasne, a właśnie. A czekajcie, drodzy widzowie, pauzę.
No, one was elected, oczywiście.
Okej, lecimy do...
Oskar, teraz
No róż! Jeju, mówię, że róż. Jak zobaczę różowego, to będzie po mnie.
róż, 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 spam. Róż, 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 róż.
Róż.
Kill na oczach. Yy, Pumba, możesz tak napisać.
Yy.
Głosujcie na różowego. Oskar, głosuj. Oskar, głosuj. Bo tylko na ciebie czekają.
No tak!
Nie!
Jej, w końcu.
Tak.
No.
Dobra.
Dobra, koniec rundy, więc już będziemy się żegnać, drodzy widzowie.
No tak. Chyba samo
Więc zosta- zostawiajcie lajki, link do kanału PUMBy będziecie mieli w opisie, a jak go słabo słyszycie, to przykro mi, no niestety.
Tak.
Więc ja się z wami żegnam, pa pa!
No tak. Tak samo mówię, subskrybujcie.